A co jeśli ktoś nieświadomie wypije na przykład koktajl wymieszany z alkoholem jednorazowo, a jest trzeźwym alkoholikiem? To zależy, wiesz, od dużo, dużo takich czynników, ale zobacz, no wyobraźmy sobie taką sytuację, że jesteś gdzieś na jakichś urodzinach, nie wiem, gdzieś tam ktoś cię zaprosił i jakieś tam koktajle czy coś, ty tam i ty mówisz, ty, ty mi, zróbcie mi bezalkoholowe. Po pierwsze to jest picie takie na sucho bardziej, więc tutaj e, myślę, że tu trzeba by było się przyjrzeć temu, jeżeli, jak masz się pomylić, bo jeżeli wszyscy piją takie same koktajle, ty tylko masz różnicę taką, że bez wódki, e, to jest picie na sucho, więc to też nie jest dobra droga. Ale dobra, załóżmy, że już tak jest. Poszedłeś na imprezę, wszyscy mają palemki, jakieś kurde owoce, ananasiki i tak dalej. E, I wszyscy mają z alkoholem, a ty nie. I co się dzieje? Po pierwsze, jeżeli jesteś na początku swojej drogi trzeźwości, to niedobrze, bo jesteś dopiero, dopiero trzeźwiejesz, dopiero uczysz się tego wszystkiego, dopiero pro-, reprogramujesz swoją podświadomość, żeby żyć w trzeźwości. E, bo na przykład na dzień dzisiejszy, jak ja mam i jak wielu pacjentów, którym pomogłem i są po rok, dwa czy tam ileś lat trzeźwi, to my jesteśmy tak jakby zaprogramowani już, że nas alkohol albo zapach odtrąca, czyli jest niedobrze. Nam jest, mówię, wow, o, jak ja czuję zapach piwa, to po prostu mi jest już niedobrze, albo wódki i tak dalej, więc to jest, to jest takie, takie od, odpychające. Więc nawet jeżeli byś był w długim okresie trzeźwości i nagle okazuje się, że przez pomyłkę wziąłeś łyka jakiegoś tam e, alkoholu, wziąłeś łyka jakiegoś tam tego drinka, e, jakiegoś koktajlu alkoholowego i wyczujesz alkohol, to automatycznie to będziesz wiedział. I, wte-, i to nie jest tak, że e, słuchajcie, od razu wypijesz i mówi, ja pierdzielę, dziesięć lat byłem trzeźwy, wziąłem łyka w ogóle i teraz się zacznie, bo mój organizm znowu wszystko od początku. No nie, to nie działa w ten sposób. Pamiętajcie, że alkoholizm, czy tam narkomania, ale ogólnie to jest choroba emocji, to jest choroba psychiczna, a nie, że substancji. Czyli to nie jest takie coś, że dziesięć lat nie piłeś i nagle trochę dostanie się do organizmu alkoholu i w ogóle twój organizm już będzie musiał zażywać go znowu, bo w ciąg wpadniesz. Nie, to nie jest, to nie funkcjonuje w ten sposób. Ja było tak, słuchajcie, miałem takie dwie sytuacje w swoim życiu, że tam zjadłem cukierka alkoholowego i poczułem alkohol. Mówię, Jezu, Matko Boska, jakie to niedobre. No ale to tam wziąłem, wziąłem, wyplułem część, albo tam nawet chyba jednego zjadłem. Mówię, Jezu, niedobre, nie, nie smakuje. I mi to wszystko, Jezu, nie, nie, że ja liczę od nowa, bez przesady. To nie, to nie chodzi o to. Jeżeli ty, jako ty, będziesz osobą pracującą nad sobą, działającą w tym kierunku, trzeźwiejącą, zajarasz się tym trzeźwym życiem, zmienisz ten styl y, funkcjonowania, no to nie będzie takiego czegoś, że wypijesz sobie tam jednego, wypijesz sobie łyka dwa koktajlu, który był z alkoholem i nagle, o kurde, już koniec mojej roboty. Nie, no powiedz, kurde, sorry, a ja pierdzielę, jakie to niedobre.
Tak więc, więc to nie będzie tak. Jeżeli nie będziesz wiedział, że tam jest alkohol i wypijesz go do końca, no to, to ta taka ilość alkoholu małe były, że, że no co masz zrobić? No nic nie zrobisz. To nie jest tak, że polecisz od razu, bo wypiłeś. Mówisz, fuj, Jezu, niedobre, tak? Nie, jest to niebezpieczne. Często my powtarzamy, że jak się chodzi na imprezę albo coś, to nawet przed wypiciem to powąchać, czy jest alkohol w ogóle w środku, tak? No ja nie chodzę na imprezy już, no Jezu, ile można, tak? No, tam młodym można, młodzi mają gorzej, nie? Jak tam dopiero jest uzależniony i wiadomo, ale ja już swoje zrobiłem, no. Jeżeli ktoś tam ma trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, to bez przesady, ile można, nie? Można coś innego, bardziej pożytecznego robić. Więc podsumowując, jeżeli wypijesz taki, e, jeżeli weźmiesz łyka dwa i nie wypijesz, no bo nie musisz, nie możesz czuć alkoholu wtedy, tak? Bo wypijesz całego, to nie czujesz alkoholu. No dobra, ale załóżmy, że to jest takiej świadomej ilości tego alkoholu, że wypijesz go do końca i w końcu ktoś się powie ci, że tam był alkohol. To nie zmieni chyba twojego podejścia, że teraz w ogóle znaczy znowu rozpierdalasz wszystko naokoło, zniszczysz wszystko i koniec. No nie. Mówisz, kurwa, niedobra, ja pierdzielę, muszę najwięcej wyciągnąć z tego wnioski jakieś, muszę uważać, co piję, muszę następnym razem, jak będę szedł gdzieś na imprezę albo urodziny kogoś, to po prostu zwrócę na to uwagę, ale to nie jest koniec świata. Przecież tak może się zdarzyć. Prawdopodobieństwo, że ty wypijesz całego drinka i będziesz wiedział, że tam jest alkohol i wypijesz go do końca, od A do Z, a będziesz wiedział. To znaczy, że nie chcesz być trzeźwy, to znaczy, że i tak byś poleciał, i tak byś poleciał. To znaczy, że coś jest nie tak i tak i tak. To znaczy, że może chciałeś, żeby takie coś się wydarzyło. Tego nie wiem. Ale z punktu widzenia medycznego, chemicznego nie powinno to wpłynąć, jeżeli nieświadomie weźmiesz łyka dwa, trzy alkoholu, czy zjesz cukierka jakiegoś, czy coś z alkoholem, nie powinno wpłynąć to na twoje trzeźwienie, jeżeli pracujesz nad sobą, chcesz być trzeźwy i dążysz do tego, żeby wszystko było w porządku. No. Trzymaj się, hej.